jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego. Dzisiaj dzień wolny od pracy. Zaczynam od porannego biegu. Ten dzień. No i tutaj, gdzie mieszkam, trzy stopnie. trzy stopnie jest. To jest zimno, jak to na tę porę roku w tym miejscu. I to jeszcze tutaj jest duża wilgotność powietrza, więc ten, to zimno jest bardziej się odczuwalne, prawda? No ale właśnie globalne ocieplenie się coś spóźnia. Nie mogę się doczekać, aż, aż przyjdzie większa fala ocieplenia, będzie mi się lepiej biegało. No widzisz, to jest, daję Ci przykład teraz, jak, prawda, pozytywnego myślenia, prawda? Jak chcesz obniżyć ciśnienie, no to trzeba zmienić myśli w głowie. To ma bardzo duży wpływ na wysokie ciśnienie. Ja tak myślę, bo lekarze to mówią, że tak naprawdę nie wiadomo, skąd się bierze wysokie ciśnienie. Lekarze i naukowcy, no ja ci mogę powiedzieć, że to się do dużego stopnia bierze z tego, co, co się dzieje w twojej głowie. No i właśnie, prawda, media nam mówią tragedia, tragedia, globalne ocieplenie. Trzeba sobie zadać pytanie, czy to jest coś, na co ja mam wpływ? No niby mają teorię, że, prawda, dwutlenek węgla i tak dalej, i tak dalej. Może to prawda, może nie. Nie wiem. W każdym razie yy, oczywiście staram się dbać o środowisko, ale yy, z drugiej strony po co się mam zamartwiać? Jak so, to, prawda, no, zdrowie ważniejsze. Więc yy, zrobi się, będzie ocieplenie świata. No to pozytywne aspekty są tego, że będzie się fajniej biegało, bo będzie cieplej. No ale znowuż w lecie może być za gorąco. Więc nie wiem. W każdym razie dzisiaj bym chciał, żeby było ocieplenie.
O czym chciałem powiedzieć tak naprawdę, to o kawie też. To jest straszna zaraza. Muszę powiedzieć. Wczoraj wypiłem dwie bezkofeinowe kawy, prawda? Ale nie wiem, coś tam jest w tych kawach. I tak mnie serce bolało po tym. Nawet po tych dekafiny, dekafinowych, niskokafeinowych, bezkofeinowych, jak to tam kto chce nazwać. Nawet potem serce bolało wczoraj. No i nie robiłem też treningu wczoraj. Zasiedziałem się w pracy, i, ale więc jeden dzień z tygodnia mi odpadł. Chcę dzisiaj zrobić, ale sobie odpuściłem, no bo wiedziałem, że dzisiaj będę miał wolne, więc, więc sobie pomyślałem, że zrobię dłuższy bieg dzisiaj po prostu. Ale właśnie chcesz obniżyć ciśnienie, to prawda, musisz mieć spokój w głowie. Po drugie, kawa. Przestać pić kawę. Tylko że to jest tak uzależniający narkotyk. Czytałem, że kawa ma podobne uzależnienie, że jest podobnie siła uzależnienia od kawy. Jest tak samo, albo jest prawie, że tak samo silna jak, jak kokaina, czy jakieś te heroina. Po prostu jest, no jest prawie niemożliwe. To jest, żeby się wyrwać z tego, to jest niesamowite. Jakie to jest uzależniające.
Muszę powiedzieć, że no najdłużej co mi się udało, nie, już walczę już od co najmniej dwóch lat. Gdzieś tak od roku na pewno ostro, odkąd miałem to takie wysokie strasznie ciśnienie. Wtedy we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć na sto siedemnaście miałem takie ciśnienie we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego. Od tego czasu to naprawdę ostro walczę też z kawą. No ale najdłużej co mi się udało, to dwa tygodnie bez kawy. A później po prostu zawsze sobie umysł, mózg uzależniony w ten, w ten sposób działa, że mózg sobie zawsze wymyśla jakieś, później zaczyna sobie wymyślać jakieś wymówki. A to, a tamto, że tylko jedna kawka, a nie piłem dwa tygodnie, to jedną sobie mogę wypić. E, tu się czuję zmęczony, lepiej mi się będzie pracowało, prawda, więcej zrobię, e, więcej będę bardziej produktywny. Po prostu takie, po prostu tak działa uzależnienie. E, człowiek uzależniony sobie po prostu potrafi wszystko wytłumaczyć, e, żeby dostać swój, żeby po prostu dostać swój narkotyk. E, to jest naprawdę tak jedyna rzecz, od której kiedykolwiek byłem uzależniony, ale, ale naprawdę mówię teraz ze swojego doświadczenia, że to jest po prostu niesamowite. I po prostu te rzeczy, ten stres, który jest w głowie, od tego, że próbujesz przełamać to, to uzależnienie i prawda, wszystkie myśli, które sobie, prawda, mózg wymyśla, żeby tylko, żeby tylko yy, uzasadnić chociaż jeden, jeden łyczek kawy, prawda? Te wszystkie myśli to, to mi się wydaje, że to jest też właśnie stresujące i dlatego na początku przez pierwsze tygodnie możliwe, że na przykład yy, ciśnienie nie, nie będzie tak dużo opadać, no bo masz ten stres, że, prawda, próbujesz przełamać ten, to uzależnienie.
Ale yy, jak się uda naprawdę uwolnić od kawy, co no to jest ciężkie do zrobienia. Z tego, co czytałem, to yy, e, ciśnienie, ma to wpływ na ciśnienie. No i ma to wpływ na sen, prawda? I to w ogóle wtedy, yy, a sen po prostu też yy, ma wpływ na wszystko w organizmie. No i po prostu, um, żeby naprawdę był dobry efekt na, na obniżenie ciśnienia w, yy, bez picia kawy, no to z tego, co robiłem rozeznanie w internecie, to no trzeba tak, jak dwa miesiące wytrzymasz bez kawy, yy, to prawie, że na pewno będzie to miało jakiś wpływ. Z tego, co czytałem w internecie. E, więc e, ja nie jestem lekarzem, ani to nie są żadne porady, prawda? Chcę od razu powiedzieć, żeby ktoś nie miał pretensji jakichś. Ja tylko po prostu mówię, że ja po prostu chcę pokazać, co ja robię. I po prostu zobaczyć, czy to zadziała. Taki eksperyment na żywo, a nie tylko jakieś tam puste gadanie w internecie. Prawda? To do następnego. Do jutra. Cześć.